Dziecko jest prawdziwe, jakieś takie z tomografii, ale matka jest animowana. Siemanko, witam w mojej kuchni. W dzisiejszym odcinku czeka Was kolejny test fajeczek. Niedawno byłem w letnim i słonecznym Egipcie i przywiozłem piękną pogodę, dzięki której już nie ma w Polsce zimy. Dzięki tej pogodzie mam możliwość dzisiaj przetestować dla Was wspaniałe papierosy. Powiem szczerze, że nawet jedne z moich ulubionych, dlatego że mamy trzy rodzaje Winstonów. A dwa stoły mamy ustawione na sobie, także będziemy mieli trochę ruchy kamery, ale to wiem, że lubicie, jak są efekty specjalne. Davidoffy te zwykłe, czyli goldy, te, od których ja kiedyś zaczynałem. Bardzo fajne, z różnymi rodzajami płuc, takimi na trzeźwo, bez palenia papierosów oraz takimi po paleniu papierosów, czyli mocno przejarane, fajne, wędzone płuca. Ale to mi się wydaje, że coś podobnego kiedyś widziałem już na fajkach polskich, natomiast to jest ewenement, o którym chciałem powiedzieć. Tego w Polsce nie widziałem. Dziecko jest prawdziwe, jakieś takie z tomografii, ale matka jest animowana. To znaczy, że teoria wieloświatu potwierdzona, nie żyjemy w jednej symulacji, tylko one już się ze sobą nawzajem nakładają. I trzeci rodzaj Davidoffów to są na zdrowe zęby i jest zdjęcie, jak ktoś nie palił Davidoffów. Proszę bardzo, jakie są zęby brzydkie. Właśnie. A porównajcie zdrowe zęby osoby, która pali papierosy, brzydkie zęby osoby, która nie paląca. Takie pleśń albo zgnilizna tutaj niefajne. Moje ulubione kamele żółte w twardej, czyli najlepsze papierosy świata. Dzisiaj również zostaną przetestowane w wersji egipskiej, czyli różne rodzaje płuc, to co już wcześniej omawiałem, płuca palacza, płuca osoby niepalącej, słabe płuca nieprzyzwyczajone do dymu, a wiadomo, żyjemy dzisiaj w czasach, wszędzie jest smog, trzeba przyzwyczajać płuca do dymu i to są właśnie uodpornione płuca palacza w mieście, płuca frajera, który nie pali papierosów, słabe, pełne smogu, nie uodporniły się na smog. Nie zwróciłem wcześniej uwagi, bardzo ciekawa banderola z logiem III Rzeszy. On tam sporo jeździł i jakimś cudem Trzecia Rzesza dalej rządzi Egiptem. Nie można na przykład wykopalisk robić, co minus. No ale mają papierosy, które można wywieźć, czego nie powiedziałbym o kwocie powyżej 5000. I na koniec jeszcze Winston, papierosy czerwone. Przed przemianami tymi różnymi papierosowymi to Winstony miały taki fajny, orzechowy, naturalny smak. W każdym razie to są znowu te na płuca. Pamiętajcie, żeby palić, bo to pomaga, żeby uodpornić się na smog. Zęby, myjcie zęby, to przypomnienie od papierosów oraz również uodparniajcie zęby na smog, bo to też pomaga. No i standardowo, jak jesteście postacią animowaną, to nie możecie mieć prawdziwego dziecka w brzuchu. Dziękuję Winston, że przypomniałem. Gender fluid i różne. Po to są takie programy jak ten, żeby wesprzeć wszystkich Którzy mają jakieś... Zacznę oczywiście od swoich ulubionych papierosów, których, jak się okazuje, nie umiem otworzyć. Ale zacznę od nich. No, kamele żółte mi się od jakiegoś czasu spodobały jako ulubione papierosy ze względu na smak, właśnie też taki orzechowy jak wśród Winstonów. Paczkę już pokazywałem, to zrobimy sobie otwieranko. Szacun za folię, tego już w Europie od tego roku nie ma, przynajmniej w Polsce nie widziałem. W papierosach zostało zastąpione w kamelach żółtych po prostu plastikiem, a tu mamy jeszcze folię taką, która przy okazji, że chroni przed przepływem powietrza, to też chroni przed falami GMO i innymi. Chroni po prostu przed tym, żeby ciepło nie niszczyło, nie zużywało tych papierosów, zanim wy je spalicie, więc to jest dobra rzecz. Nie wiem, czemu się od tego odeszło teraz i czuć jakąś realną zmianę w tych nowych kamelach. Nawet nie będę testował. Przetestuję sobie za to kamela. Ładnie pachnie. Egipskiego. Grupa kontrolna oczywiście też dostanie, żeby zobaczyć, czy jak ja umrę, to czy umrą też wszyscy. Po pierwszy fun fact powiem, jak jesteśmy przy kamelach, że jak poleciałem do Egiptu, to nie wiem dlaczego, ale nie zamknąłem walizki, zaufałem temu krajowi, bardzo go lubię. Niepotrzebnie, bo nie lubię go za uczciwość, tylko za wiele innych <laughs> pozytywnych cech. No i niestety zostały zajebane z mojej walizki wszystkie papierosy, które wziąłem z Polski, no i nie miałem kameli. Ale za to szybko kupiłem tam na miejscu i zaskoczyło mnie to, że są w ogóle właśnie te wszystkie papierosy z klikiem tam dalej dostępne. Ale w sumie to w Egipcie jest chyba tak, że wszystko jest dostępne, tylko zależy się, ile się zapłaci i czy nie patrzy ktoś, kto jest z tego wojskowego rządu. To dobrze i to źle. A jeśli chodzi o ludzi, to poza tym, że są brudasami, sami to o sobie mówią i mówią to też ich jakby sąsiedzi, bo miałem okazję też poznać jakichś tam ludzi z Tunezji czy skądś, to przy tym mają tak ciepłe podejście do drugiego człowieka, że mimo wszystko bardzo ich lubię i na pewno będę wracał do Egiptu, póki będzie to jakoś tam politycznie możliwe. Złego słowa również nie powiem o tym kamelu żółtym. Naprawdę dobry kamel. Wypaliłem sporo tego typu żółtych kameli. Nie wziąłem paczki chyba teraz z pokoju, żeby porównać polskiego obecnego kamela, ale one są gorsze, to już jakby nie muszę nawet palić dla porównania, żeby wiedzieć. Nie będę dopalał do końca, bo muszę jeszcze zachować płuco na pozostałe papierosy, ale jest naprawdę dobry. W skali na 10 to bym chyba dał mu z 8 nawet, bo mi naprawdę bardzo smakuje. Chyba bym zaczął od Davidoffów przed Winstonami, bo jakoś mi się wydaje, że te Davidoffy będą trochę słabsze. Czy coś tu mamy takiego na tych opakowaniach, czego już nie ma w Polsce? Na przykład mogłyby być jeszcze opis, ile jest miligramów nikotyny czy czegoś, ale nie widzę tego. Białe to mi się wydaje, że będą najsłabsze, to może od nich zacznijmy, póki jeszcze nie takie przejarane gardło. Czy coś szczególnego? Akcyza chyba taka sama jak była wcześniej.
Paczka dość ładna. Ja w ogóle lubię pod kątem estetycznym arabskie napisy. W środku plastik bez folii aluminiowej, która by tutaj chroniła przed falami cieplnymi. Kurwa, jakoś nie widzę tego. Tutaj jest chyba ostrość. O. Tak to wygląda. Oczywiście Davidoff to pewnie całe białe. Tak. No tak jak kiedyś Davidoffy były w sumie. Nie wiem, czy teraz Davidoffy się zmieniły, ale jak paliłem 12 czy 13 lat temu Davidoffy, to wyglądały dokładnie tak. <laughs> No, to jest pojebane, że tu jest taki dziedziniec i tutaj tak wieje. Ja już wczoraj chciałem nagrać te fajeczki, ale wyszedłem i dosłownie odpaliłem jeszcze papierosa, takiego zwykłego, zanim zacząłem nagrywać, zaczęło tak wiać. To chyba na koniec pozbieramy, bo to jeszcze rozwieje. Bardzo słaby. Może niedobrze zrobiłem, że nie zacząłem od tego najsłabszego Davidoffa, tylko od żółtego Kamela. Grupa kontrolna, jak jest zainteresowana, to proszę bardzo, bo dzisiaj mamy występ z publicznością. Pierwszy raz Karel Goldbaum z publicznością na żywo. Można sobie zapalić. I ten Davidoff jest naprawdę bardzo słaby. Ja też powiem szczerze, że super lightów nie lubię. Kiedyś to mam historię za to ciekawą. Byłem kiedyś na offie. To już chyba opowiadałem na jakimś vlogu kiedyś, jak mnie przywiązali ochroniarze do drzewa, ale była inna historia lepsza nawet jeszcze właśnie. Zbierałem te paczki po kamelach. Wtedy była na <clears throat> festiwalu coś takiego, że jak się zbierało te paczki po kamelach, to można było dostać nowe papierosy za darmo. I ja zbierałem te paczki po kamelach i dostawaliśmy te kamele, ale ostatnie 2 dni festiwalu już były tylko super lighty. One, nie wiem, jakoś były tak niedobre, one mają tak mało nikotyny, że no, tych papierosów akurat nie jestem fanem, także ode mnie osobiście to pewnie jakieś 4 na 10 by dostało, ale głównie ze względu na moc. Natomiast powiedzmy też coś o zapachu, smaku. Bo kamela żółtego nie oceniałem, bo ten zapach był taki naprawdę kamelowy, także oceniałem w kategorii kamela. Natomiast tutaj no nie będę oceniał w kategorii Davidoffa, bo nie jestem znawcą, bo już wiele lat nie palę. Natomiast ten dym naprawdę ładnie pachnie, jest taki delikatny, także pod kątem superlightowości to wydaje mi się, że można pozytywnie ocenić, bo o to chyba chodzi w superlightach, żeby były delikatne. Także jeśli chodzi o dym, to nie jest w żaden sposób jakiś papierowy, nie jest też taki drażniący, jakiś gorzki w tym zapachu, więc jest zupełnie do zniesienia, taki bym powiedział bardziej drzewny, jakiś kominkowy, także to pasuje, żeby sobie w domu zapalić takiego papierosa. A jeśli chodzi o smak, no to dobry, może trochę taki właśnie jak to Davidoff, przez to, że robi kawę i perfumy też, to ma taki jakiś zawsze perfumiasty posmak mają te papierosy, ale to jest trochę jak chińskie papierosy. Chińskie papierosy mają też coś takiego, że mają właśnie, są perfumowane. Nie wiem, czy Davidoffy jako papierosy też nie są perfumowane, bo one mają coś takiego w sobie, trochę jakby aromat takiej perfumy, jak się je pali.
Ale nie, naprawdę bardzo przyjemny. Nie, chyba nawet podniosę osobistą ocenę na jakieś takie 6 na 10 z tych 4 na 10, bo to na przykład w lecie, jak nie ma ochoty na takiego mocnego papierosa, to myślę, że taki właśnie lekki Davidoffek to może być to. To może być jakieś takie słabe piwo typu jakiś Radler albo <clears throat> grodziskie na lato, właśnie zwłaszcza takie mocno zmrożone, fajne. Ja to bardzo lubię. Więc może na przykład do takiego grodziskiego na lato, taki papierosek, taki super light Davidoff egipski, to byłoby to. Maksymalnego hejtu nie mogę dać, nie mogę dać też minimalnego. Tu zerwałem, a mamy zaskoczenie. W tych beżowych, kremowych mamy jednak folię. Taką plastik z folią aluminiową, więc tutaj mamy znowu ochronę ku zatrzymaniu degradacji związanej z emisją promieniowania cieplnego, które jest wszędzie na Ziemi. No standardowy Davidoff, ten żółty, beżowy, kremowy. Lekko taki orzechowy zapach, może nawet trochę w stronę jakiegoś właśnie Winstona czy Camela. No coś musiało być, że mnie kierowało do tego, że mi te Davidoffy najbardziej smakowały na początku, jak paliłem papierosy. A tu już jest coś innego, wydaje mi się, na tym papierosie, że jest taki, no w kamerze tego nie widać, ale jest taki jakby lekki błysk tego napisu, to tego nie pamiętam. Wydawało mi się, że on był szary kiedyś. Davidoffy są ogólnie dłuższe i mają dłuższy filtr. Czuć, że jest mocniejszy, ale też ta perfumowość jest mocniejsza. To może ja o tym zapomniałem, może Davidoffy zawsze były takie jakieś perfumowane, ale rzeczywiście ten beżowy ma mocniejsze to zabarwienie perfumowaności i to czuć i to już bym chyba nie wrócił do tych Davidoffów beżowych. Dym w takim pobieraniu, wydychaniu nie jest zły. Zapach taki znowu, bym powiedział, kominkowy, jakby trochę goździkowy jakiś. To musi być, nie wiem, no moim zdaniem to jest rzeczywiście więcej jakiś perfum. Szczerze mówiąc, temu bym dał 5 na 10. Aczkolwiek nie mogę się doczepić, że są jakieś smaki, zapachy takie właśnie papierowe, ostre, gorzkie, chemiczne, co czasami zdarza się na przykład w jakichś, nie wiem, polskich Chesterfieldach. No w tych budżetowych papierosach, tam się <clears throat> wdają jakieś takie dziwne aromaty, nie wiem, może one te tytonie są czymś dodatkowo nasączane, mocniejsze, bardziej uzależniające. Nie chcę rzucać się oskarżeń, bo nie mam <laughs> dowodów. Wiadomo, jak to jest. Tam kiedyś opowiadałem taką historię, że <clears throat> ojciec mojego kolegi pracował w Czy zarządzał taką halą, która produkowała papierosy i oni tam napylali ten tytoń różnymi jakimiś olejkami właśnie, nie? Więc to wszystko nie jest takie naturalne, że to tak pachną papierosy, które by były zrobione z tej trawy, która gdzieś tam rośnie, jest tytoniem. To perfumowanie to jest tak naprawdę wszędzie, nie da się tego uniknąć. No ale tutaj w Davidoffach to tak samo jak właśnie w fińskich fajkach jest ta perfumowość już jest taka zbyt no paradoksalnie perfumowa, że po prostu no, kojarzy się z jakimś dezodorantem, czy z właśnie jakimś perfumem takim typowo męskim. To nie pasuje do papierosa moim zdaniem. Trochę budzi takie skojarzenie, że ktoś za długo trzymał w jakiejś kieszeni, gdzie się za bardzo wyperfumował. Te brązowe Davidoffy znowu mamy aluminiową taką folię od środka, także za to plusik.
Aluminiowy lobbying jest silny.
Zapach jeszcze bardziej orzechowy. Trochę gorzki, zobaczymy jak będzie w smaku, ale nie czuję za to perfum, więc ciekawe. Przez chwilę to jakieś świeże ogórki poczułem, to chyba nie to. Tak ten wiatr wieje, że nie mogę, może tak powinienem. Nie no, znowu ognisko, czyli no pozytywnie, no bo to nie jest jakaś tam wada dla mnie papierosa. No nam poleciało. Nie jest to wada papierosa, ogniskowość czy jakieś takie naturalne aromaty, no to zawsze wskazuje na naturalny skład, też bardziej naturalny, porównując do innych tego papierosa. Więc to mi się zawsze pozytywnie kojarzy i też nie wydaje mi się, żeby dało się uzyskać taki naturalny aromat ogniska jakimiś chemicznymi dodatkami, więc to zazwyczaj właśnie mam w takich papierosach, gdzie one są z jakiegoś kraju drugiego albo trzeciego świata, gdzie jeszcze nie doszły może te wszystkie rewolucje chemiczne, albo są jakieś stare, albo są jakieś nietypowe. No na przykład w żółtych kamelach ja zauważyłem dość negatywną zmianę i możliwe, że przestanę palić, zwłaszcza że mam tyle papierosów z Egiptu, to teraz mogę nie kupować żadnych innych papierosów do końca roku. Ten nie wiem, czy nie najbardziej pozytywnie, szczerze mówiąc. Te brązowe Davidoffy to przez jakiś czas po tych beżowych paliłem jako główne. Ja tak polubiłem palenie i one były w sumie spoko. I te mi chyba najbardziej przypominały te stare, które kiedyś były. Nie mają tej perfumowości, więc no, to te bym ocenił na jakieś 7 na 10. Tak minimalnie, minimalnie poniżej tych żółtych kameli. I mamy teraz tak, jeszcze na sam koniec Winstony, czyli Winstony niebieskie, czerwone i jagodowe. Jagodowe zostawię oczywiście na sam koniec, żeby były najbardziej ekscytujące. Niebieskie, o, to fajne, że mają na plastiku fragment opakowania, który się zdziera, że opakowanie się zmienia, jak otwieramy. To ciekawy feature, że ta folijka nie jest nadrukowana na opakowaniu, tylko jest, że ten napis nie jest nadrukowany na opakowaniu, tylko na folijce.
Co my tu mamy? O, no to już szacun, mamy taką standardową papierowo-foliową, papierowo-foliowe zabezpieczenie, czyli tak jak kiedyś zawsze było, to szczerze mówiąc moje ulubione. Zapach ładny, no te papierosy się dobrze starzeją. Ja kiedyś robiłem test papierosów, które miały 5 czy 6 lat chyba, to one naprawdę dobrze się zestarzały po tym czasie, jak były właśnie w ten sposób zapakowane. Nie powiedziałbym tego o tych papierosach, które teraz się pakuje. Moim zdaniem one to będą po roku do wyrzucenia, bo jak jest plastik tylko, no ktoś to kiedyś wymyślił, że tak samo dla czekolady, jak i dla papierosów jest dobrze, jak jest ta folia aluminiowa jeszcze, bo ona odbija promieniowanie cieplne. No tutaj bez zaskoczenia zapach orzechowy. Mocno orzechowy, zwłaszcza jak na lighty. Wyglądają tak jak kiedyś Winstony. Wydaje mi się, że teraz Winstony wyglądają inaczej, że mają jeszcze napis na filtrze związany z tymi nowymi technologiami, które są aplikowane i które dla mnie osobiście psują smak papierosa. To to jest ten etap papierosa, który bym chyba najlepiej ocenił właśnie, gdzie były te zwykłe pomarańczowe filtry, w lajcie tutaj jest zostawiony fragment powietrza i tego papierosa jest mniej, no bo jak lighta, no to mniej palisz, fajne, mądre, a jak palisz mocne, no to palisz dotąd, aż do pomarańczowego, bo potrzebujesz więcej spalić, nie tylko masz mocniejszy tytoń, ale też masz dłuższe palenie. Dobrze zapakowane, to mam dobre oczekiwania, duże oczekiwania. Zobaczymy, czy się nie zawiodę. I fajny jest taki krótki, jak kiedyś były papierosy, a jeszcze wcześniej były, mam wrażenie jeszcze krótsze, jak były to takie mocne bez filtra, a później były mocne z filtrem. One były 24 albo 48, chyba tak były pakowane. To one miały taki fajny śliwkowy, wędzony zapach. Bardzo krótkie i bardzo mocne. No jednak nie będzie taka dobra ocena, bo tutaj czuję papierowość. Karton taki. Ciekawe, że mokry karton może być i w papierosach, i w piwie. Nie, no to nie fajnie. Ale z drugiej strony, tak jak kiedyś w Gauloisach testowałem, była ta papierowość, ona była w pewnym sensie fajna, że była taka morska. To powiedziałbym, że tutaj też trochę tego jest. Może to jest związane z tym, że Egipt jest kraj nadmorski i trochę tego morza tam wleciało, ale nie wiem. Skoro były tak dobrze zabezpieczone, to chyba nie. Pytanie, co sądzi niemowlak, który mieszka obok nas i płacze i nie mogłem wczoraj nagrać, poskarży się, nie mogłem wczoraj <laughs> nagrać odcinka, bo ten bachor tu stał i się gapił <laughs> przez to okno. No mówię, no nie, no gdzie będę palił papierosy i moją publicznością będzie pięcioletnie <laughs> dziecko, które patrzy tutaj. Nie, to będzie słaba ocenka, tak bym dał 4,5 temu Winstonowi niebieskiemu, mocno papierowy, trochę oceaniczny. No ale to nie jest ta szkoła francuska, gdzie ta oceaniczność jest naprawdę taka delikatna i te na przykład Gauloises blondy, no to tam czuć tę oceaniczność i papierowość takiej maksymalnie wyrafinowanej wersji. Tutaj natomiast no nie jestem fanem. Także gasimy.
Ale za to przede mną jeszcze czerwone, czyli te, które kiedyś paliłem, a potem jagodowe, czyli te, które pamiętam, jak wchodziły na polski rynek, a później pamiętam też, jak zostały wycofane. Ja już mam 100 lat generalnie, więc pamiętam wszystko. O, tutaj się zdejmuje ta czerwona folijka. Mega, naprawdę. Ja myślałem, że to jest nadrukowane na paczce papierosów, a to jest na folijce. I już dopiero jak otwierasz paczkę, masz zdziwko i mówisz, jeszcze nie zapaliłem papierosa, a już mam poprawiony dzień, bo zostałem pozytywnie zaskoczony przez markę Winston. Ale pytanie, <clears throat> jak pachnie, jak smakuje ten czerwony Winston, bo coś się obawiam, że one jednak nie są takie dobre, bo tu widzę coś, co zostało później wprowadzone. Jest taki duży, okrągły napis Winston, jak się obraca tego papierosa. I to jest coś, co nie było na początku, bo to one były po prostu pomarańczowe te filtry, a potem doszły te napisy i to już jest po pierwszej przemianie, także stąd może być ta papierowość i oni już mają tu przetworzone Winstony, te niedobre. O, zwłaszcza, że tu widzę kod QR, także to nie było kodów QR, jak były te dobre. Więc spodziewam się, że jak zmodernizowali paczki, to zmodernizowali też zawartość paczek, bo zazwyczaj tak się dzieje. Nie, ale te są lepsze, te są mniej papierowe. Za to są bardziej gorzkie. Nie, okej, jednak wychodzi ta papierowość. I to już taka stricte papierowość, nie karton, tylko papier po prostu. Jakby się zapaliło kartkę papierową i powąchało zapach tego. Może kwestia bibułki, nie wiem, trudno powiedzieć, ale nie, to jest najgorzej jak do tej pory, to jest jeszcze gorzej niż ten niebieski, to będzie jakieś 3 na 10. I nawet nie palę więcej, bo no niedobre, niedobre, czerwone niedobre. Natomiast zwiastującą paczką następny odcinek będzie ta, która ma tutaj klika. Część starocioty pamięta, jakby papierosy z klikiem legalne. Ona ma klika i mam całą paczkę takich papierosów różnych marek. Sobie przetestujemy te papierosy. Hopefully uda się pójść do ludzi na miasto i nas nikt nie spali na przystanku w Łodzi, tylko przetestują papierosy. Natomiast nigdy nie wiadomo, może się spotka coś ciekawego, co zrobi coś fajnego i będzie inaczej niż się zaplanowało. Jakiś może konkurs zrobię, czy coś będzie można wygrać taką paczkę na przykład arbuzowych Marlboro, kto wie. Także dawajcie łapki w górę, subiki, zostawiajcie komentarze, bo nigdy nie wiadomo, jakie będą preferencje do następnego airdropa dziwnych papierosów z Egiptu od Karela Goldbauma. Mamy tutaj znowu taki papier jak kiedyś, czyli znowu dobrze. Pytanie, czy papierosy będą znowu złe, no bo to jest trzecia paczka od Winstona. Może ten niebieski klik naprawi. Mamy tutaj boosta na zęby. Zobaczymy, jak się wyrzuci na zęby po zapaleniu tego papierosa. Jestem, przyznam szczerze, w niezłej pieczarze, także przyda się jakiś boost. O, tutaj grupa kontrolna prosi o spróbowanie, proszę bardzo. Zaczniemy od spróbowania, jak smakuje bez kliknięcia, no bo to zawsze tak pierwszego to wiadomo, trzeba, czy to czerwony, czy to niebieski, czy to jeszcze jakiś inny. Zobaczmy.
To znowu nie czuję, na początku nie czuję tak tej papierowości, ona tam po paru buchach się odpalała w tym Winstonie czerwonym i niebieskim. W czerwonym szybciej. To pewnie będzie niebieski. No jak jest z klikiem, to jest bardziej taki fancy, to bym się spodziewał, że jest light, a nie jest dla hardkorowych palaczy, tylko do takich właśnie, o, na imprezę, do winka, czy do czegoś, do drinka, taki jagodowy. To słuchajcie, kochane, ja sobie go kliknę teraz. Proszę bardzo. Rozmemłam to w środku tam. I zobaczymy, jak będzie teraz smakował. No, mentolowy, jagodowy, tak jak zawsze w sumie było. Tak jak w Polsce były. Ciekawe, czy to, że palę tego papierosa, to jest w ogóle legalne, czy może powinienem się na komisariat zgłosić już i na wszystkich kolegów się rozpierdolić. O, fajna parka wyszła. Taka z War Social trochę. No, dobry jagodowe, jak to było kiedyś w tym starym, staropolskim memie. To tak jak mówiłem, klikajcie łapki w górę, palcie sobie to tam lubicie, ja do niczego nie namawiam, lecz powtarzam w kółko, zostaw komcia, lajka i subika, a w następnym odcinku pa!